Podjęliśmy decyzję, że sztaby będą dwa. Badamy to w tej chwili, jak to operacyjnie przeprowadzić, żeby one się sprawnie ze sobą komunikowały. Jesteśmy otwarci na wszystkie rozwiązania, które przyniosą sukces, które sprawią, że ta maszyna będzie działała tak, jak powinna działać. Finansowanie, wspominałem już o tym, 50% z każdej strony za uczestnictwa w kosztach kampanii i 50% uczestnictwa w subwencji, którą później partie otrzymają. Natomiast jeżeli chodzi o listy, umówiliśmy się, że proponujemy na nich kandydatów, wypełniamy listy w proporcji 50 na 50, 460 osób z każdej strony. Natomiast jeżeli chodzi o kolejność na listach, o te tak zwane miejsca biorące, zostaliśmy w tym razem z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem, w tym porozumieniu, w tych umowach podpisanych wzajemnie upoważnieni do tego, żebyśmy to my we dwóch kontrasygnowali ostateczny kształt wspólnej listy składanej do Państwowej Komisji Wyborczej. A rozmowy, które miałem z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem w ostatnich dniach, pozwalają mi powiedzieć raz jeszcze, nie będzie między nami różnic w tej sprawie, dogadamy się. Proszę być o to zupełnie spokojnymi.
No to jest też kwestia ogromnego zaufania, które trzeba mieć w polityce. Jak nie masz zaufania do siebie, to nie jesteś w stanie zmieniać rzeczywistości. To najlepsze nawet umowy nie pomogą.